Cześć, witam Was w copiątkowym dyktandzie. Nie przedłużam, zaczynamy. Przeczytam najpierw zdanie, które będę dyktować. Najpierw je przeczytam dwa razy w normalnym tempie, potem fragmentami powoli i na końcu jeszcze raz dwa razy w takim naturalnym tempie. Jeśli potrzebujecie przerwy, naciśnijcie pauzę, zatrzymajcie nagranie, a potem w drugiej połowie, w drugiej części tego nagrania opowiem Wam o różnych słówkach trudnych, ciekawych, też może o jakichś takich trudniejszych gramatycznych rzeczach, które pojawią się właśnie w tym zdaniu. Więc zaczynamy. W najbliższy weekend wybieram się na przyjęcie z okazji piątej rocznicy ślubu moich przyjaciół. W najbliższy weekend wybieram się na przyjęcie z okazji piątej rocznicy ślubu moich przyjaciół. W najbliższy weekend wybieram się na przyjęcie, wybieram się na przyjęcie z okazji piątej rocznicy ślubu, z okazji piątej rocznicy ślubu moich przyjaciół. Moich przyjaciół. W najbliższy weekend wybieram się na przyjęcie z okazji piątej rocznicy ślubu moich przyjaciół. W najbliższy weekend wybieram się na przyjęcie z okazji piątej rocznicy ślubu moich przyjaciół. Jeśli potrzebujecie jeszcze raz posłuchać nagrania, cofnijcie, zatrzymajcie, a ja teraz przechodzę do drugiej części, czyli opowiem Wam, pokażę Wam, jak zapisać te słowa. Transkrypcja jest też na dole w opisie. No i pokażę Wam właśnie różne tutaj takie ciekawe, trudne miejsca. W najbliższy weekend, w najbliższy weekend. No i tutaj właśnie mamy ten stopień najwyższy, czyli coś jest naj. Tutaj to słówko, forma bazowa to jest bliski, bliższy i najbliższy. W najbliższy, w najbliższy. No i zwróćcie uwagę, co dzieje się tutaj. Zapisujemy Z z kropką SZ, a wymawiamy takie sz, sz, najbliższy, najbliższy. No i najbliższy weekend. Weekend to jest zapożyczenie z języka angielskiego, dlatego ta pisownia jest tutaj taka dosyć nietypowa. Wymawiamy weekend, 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 w najbliższy weekend. No i jakie ja mam plany na najbliższy weekend? Wybieram się, wybierać się dokądś, to znaczy planuję gdzieś pójść. Mam taki plan, mam taki zamiar, a więc ja wybieram się na przyjęcie.
I przyjęcie to jest do pewnego stopnia synonim słowa impreza, ale impreza, tego słowa raczej używamy w sytuacjach mniej oficjalnych. Przyjęcie jest takim bardziej neutralnym słowem i też częściej używane, gdy mówimy o takich bardziej oficjalnych właśnie spotkaniach. A więc wybieram się na przyjęcie, przyjęcie i też zwróćcie uwagę, o tym już Wam mówiłam, psz, psz, psz. A tutaj mamy, posłuchajcie, przyjęcie, przyjęcie. Słychać tam eń, eń, ale oczywiście tego nie zapisujemy. Zapisujemy e z ogonkiem, czyli e nosowe, przyjęcie, przyjęcie. Wybieram się na przyjęcie. No i to przyjęcie jest z okazji Z, J, I, z okazji piątej i też słychać tam n, pion, pion, piątej i to jest jak najbardziej naturalna, poprawna wymowa, ale nie zapisujemy tego, zapisujemy a z ogonkiem, czyli on, z okazji piątej rocznicy ślubu. Rocznica, czyli minął rok, minęły 2, 3, 4 i tak dalej. Minęło ileś lat od jakiegoś ważnego wydarzenia, a więc to jest rocznica. I tutaj to była tak, z okazji piątej rocznicy ślubu, czyli moi przyjaciele wzięli ślub i tutaj też uważajcie CZ, CY, S z kreską, czyli si. No i kto brał ten ślub? To jest rocznica ślubu moich przyjaciół, moich przyjaciół. Jeśli macie problem, a myślę, że macie, przynajmniej niektórzy z Was <laughs> mają problem z odmianą rzeczownika przyjaciel, przyjaciele, zarówno w liczbie, chociaż nie w liczbie pojedynczej, on raczej Wam nie sprawia problemu, ale w liczbie mnogiej tam są nieregularności. Jeśli czujecie, że nie znacie dobrze tej odmiany, ani ortografii, ani wymowy, ani końcówek, to jak najszybciej nauczcie się tego, bo ten rzeczownik jest często używany, często opowiadacie o swoich przyjaciołach, mówicie o tym, że spotykacie się z przyjaciółmi, że macie przyjaciół, idziecie do przyjaciół, więc jak najszybciej nauczcie się odmiany tego rzeczownika w liczbie mnogiej, bo on jest nieregularny, a to, co trudne i nieregularne, często pojawia się na egzaminach. No i też to sprawia, że wasz polski nie jest na przykład na poziomie B1, bo są tego typu właśnie luki. A więc przyjaciół, przyjaciół. Dobrze, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej lekcji gramatycznej, która będzie już w przyszłym tygodniu i w następny piątek następne dyktando. Do zobaczenia. Cześć!